Właśnie powiedz mi, jest jakiś podział na osoby bezdomne we Wrocławiu?
Hierarchia.
Na starą gwardię, na młodą?
Znaczy nie, nie ma nic takiego. Tylko że są brudasy ci, co pod dworcem tam siedzą, nie? Śmierdziele ich nazywamy, o takie. Faje, no faja. Faja to jest, no wiadomo, że to jest faja, nie?
Jasne.
Kutas.
Okej.
<laughs> Nie ma żadnego podziału, nie? Tylko że dużo chodzi po śmietnikach emerytów. Mają po 5 ileś tam tysięcy. A to ja wtedy biorę, strasznie nie uderzę, biorę brechę, wypadł mi stąd. <laughs>
Czyli walczysz o swoje, tak?
Znaczy, no wyganiam go, przecież go nie uderzę, dziadka jakiegoś, nie?
Jasne.
A ty tak bardziej tego nie upilnujesz, Maciek? Bo po nocach i Ukraińcy chodzą, i też i Cyganie jeżdżą, no dużo ludzi chodzi, nie?
Bardzo proszę, powiedz, jak masz na imię, ile masz lat?
Grzesiek, 64 lata.
Grzegorz, jesteś obecnie bezdomny, 30 lat, ponad.
Od 90 roku bezdomny. Czekaj, no od 90 roku to by było, ile wychodzi? No 30 lat ponad, bo się od 89 dokładnie.
No, mamy 34 lata.
Z żoną się rozstałem, ale nie tak, żeby się tam bili, tylko po prostu pa, do widzenia.
Mhm. I powiedziałeś mi przed nagraniem, że mieszkasz na altance działkowej, tak?
To jest osada.
Altance?
Adresu dokładnego nie podam, bo tam zaraz wszyscy przylecą. <laughs>
Nie, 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 nie podawaj. Okej, jesteś bezdomny, bo rozstałeś się z żoną, tak?
Tak.
Mieliście dzieci?
Dwie córki, jedna wyszła za właściciela zakładu pogrzebowego <laughs> w Monachium tam gdzieś jest.
Mhm.
No, Emila i Ilona.
Czyli nie utrzymujecie kontaktu ze sobą?
Nie, nie, absolutnie. Nie. Z żoną też nie, bo ona starsza ode mnie o 3 lata, także już. No jest sknera. No, nawet córka kiedyś powiedziała, bo ona wynajmuje swoje mieszkanie na Powstańcu koło Sky Towera, że żona tylko by oszczędzała, oszczędzała, oszczędzała.
Mhm.
No, nawet jakbym na moim ślubie, jak hajtałem się z nią, musiałem rano 50 wypić, bo ona alkoholu w ogóle nie pije. No to co, źle?
W ogóle, no dobrze, no.
No, ale nie, kocham ją do tej pory, nie? Poważnie mówię.
Przeżywasz to rozstanie, tak?
Nie, kiedyś tak. Ma nowego męża, z którym też flaszkę wypiłem. I ma córkę. Z nim, no to znaczy od kogo to zależy? Od genów chyba, nie? Czy od faceta.
Trudno mi powiedzieć, <laughs> prawdę mówiąc.
Mnie też. Nie, jak sobie przypominam, zaraz płaczę. To lepiej, żeby tak nie wspominać tych spraw.
Okej, to nie będziemy poruszać tego tematu.
Nie, absolutnie.
Jak sobie radzisz jako osoba bezdomna? Zbierasz złom?
Złom co zbieram, chodzę sobie po śmietnikach. Puszki nie zbieram. Ale złom, a złomu jest bardzo dużo. I mam kupę znajomych, którzy mi pomagają.
Mhm.
Na willach dostaję pieniądze i tam pozamiatam nieraz o takie różne rzeczy, nie?
Takie drobne prace.
Tak, no nie takie jak tutaj ci, co na rynku są bezdomni, bo ja nie mam nic wspólnego z nimi.
Właśnie powiedz mi, jest jakiś podział na osoby bezdomne we Wrocławiu?
Hierarchia.
Na starą gwardię, na młodą?
Znaczy nie, nie ma nic takiego. Tylko że są brudasy ci, co pod dworcem tam siedzą, nie? Śmierdziele ich nazywamy, o takie. Faje, no faja. Faja to jest, no wiadomo, że to jest faja, nie?
Jasne.
Kutas.
Okej.
<laughs> Nie ma żadnego podziału, nie? Tylko że dużo chodzi po śmietnikach emerytów. Mają po 5 ileś tam tysięcy. A to ja wtedy biorę, strasznie nie uderzę, biorę brechę, wypadł mi stąd. <laughs>
Czyli walczysz o swoje, tak?
Znaczy, no wyganiam go, przecież go nie uderzę, dziadka jakiegoś, nie?
Jasne.
A ty tak pan tego nie upilnujesz, Maciek? Bo po nocach i Ukraińcy chodzą i też i Cyganie jeżdżą, no dużo ludzi chodzi, nie?
Dużo ludzi jest biednych coraz bardziej i szukają.
I nie każdy Ukrainiec jest bogaty, jak tu przyjechał. Bo mam kumpla Nikita, on w Żabce pracuje na krzyżu, jak Partynicka.
Tak. Mhm.
Nikita u nas studiuje polski, to pan by go nie odróżnił. Już jak Polak. Wiesz, ja mówię, Nikita, ty już w ogóle jesteś Polakiem, ty już nie jesteś Ukraińcem. I mówi, że no niektórzy są bardzo bogaci, co tu przyjechali, nie? Ale mówi, nie wszyscy, dużo jest osób biednych, nie? I staram się nawet jak mam jedzenie, bo mam jedzenie z Żabek, ja im to dam. Normalnie im to daję ze serca. No bo kiedyś jeszcze jak był stary PKS, pamiętasz?
Nie pamiętam starego PKS.
I ja w Caritasie, ja 20 lat tu jako wolontariat robiłem. Ksiądz może Janusz potwierdzić, zajebisty facet. Mi rękę podał, a kierownik miał pretensje, że jemu nie podam, bo ja jestem <laughs> wolontariatem. Przyjeżdżam nieraz tutaj na stołówkę, ale tylko kwestia porządku, żeby uciszyć towarzystwo, tak, bo naprawdę tam jest chamstwo się szerzy. I ten, i do czego zmierzam? I ten Nikita to jest taki gościu, że on mi daje piwo za darmo nawet. Ale ja muszę sobie oddać te pieniądze z powrotem, nie? No a i są zwroty jedzenia.
Jasne.
Zwroty jedzenia normalnie, no, mam, czasami mi dają. Nie? No dzisiaj jeszcze tam nie byłem, bo muszę dojechać. Nie? Bo wczoraj mordę zapiłem. <laughs>
Jak często korzystasz z pomocy socjalnej tutaj we Wrocławiu?
Nie. Same załatwianie tego to już mnie kurwa bierze. Ja nie chcę żadnych socjalów, ja sobie rady daję. Spokojnie. Jest, pan wie, kurwa pan, wiesz, gdzie jest piekarnia Różana?
Tak.
I tam stoją worki z chlebem, bułeczki słodkie, świeżutkie, można sobie brać.
Mhm.
Ja chciałem kiedyś Caritasowi to załatwić, ale doszedłem do wniosku, że nie. Że ja musiałbym potem jechać do nich po te bułeczki, nie? A oni mają z Herta. Tam jest kombinat w Jelczu, nie? No też są dobre rzeczy. Ale ja tam wolę sobie. A po drugie ludzie wyrzucają takie cuda na śmietnikach, że w głowie się nie mieści.
Ile jesteś w stanie dziennie wyciągnąć pieniążków właśnie ze zbierania tych rzeczy?
Nie, nie. Znaczy 30-40 zł. To mi starcza na... Kupię sobie jakieś jedzenie, piwo oczywiście i jest alright. Nie tego, no.
Jesteś bardzo uzależniony od alkoholu? Czy to po prostu jest takie okazjonalne?
A właśnie nie. Ja miałem testy kiedyś, bo żona chciała mnie z alkoholikiem zrobić i ja chodziłem na gazową. Tam było, no to terapeutyczne, nie? No i są testy specjalne i pani stwierdziła, że ja nie jestem alkoholikiem. Bo alkoholik musi pić, a pijak kiedy chce.
No różne są teorie na ten temat.
No ja nie wiem, nie, no nie powiem, może jest to uzależnione, może nie, no nie wiem, nie wnikam w to. Skoro nie mam kaca, nie mam tych objawów takich, a to nie jest, jeszcze powiedziałem do końca, bo może jest alkoholik.
Mhm.
Bo facet, który potrafi pić setkę tylko dziennie, to jest uzależniony już też. No nie, trudno mi powiedzieć. Od marihuany nie jestem uzależniony. <laughs> Chociaż to jest uzależnienie, mi się wydaje też.
Okej.
Nie? Mam kolegę, on ma dziury w mózgu normalnie, nie pamięta, infabulacja to jest mówić to, co nie było prawda, nie? No i ostatnio mi powiedział, że ja mydło jadłem. Jak mogłem mydło jeść?
Czyli on fantazjuje po prostu.
Tak, no infabulacja.
Mhm.
No fantazjuję. No i ja go wyciągnąłem go z dopów. Z dopu go normalnie wyciągnąłem. Przerwał dopę, ale marihuanę cały czas wali. A nie powiem, gdzie kupuję, bo po co by to wiedzieć.
Zadam ci poważne pytanie i chciałbym, żebyś się zastanowił, zanim odpowiesz. Czy czujesz się samotny?
Tak. Ale muszę być sobą. Bo nawet jakbyś poszedł z jakiegoś kolesia sobie poderwiesz, znajomego nawet, no, żeby ze mną się bujał, tam pomagał wózek i tak dalej. Nie wierzę ludziom. Nie wierzę w ogóle ludziom, bo każdy do mnie mówi, taka jedna kobieta, żebym poszedł na noclegownię, nie? Do Albertu.
Tak.
A no po co jak mam działkę? Nawet na tam stuwa roczna opłatę, ale nie opłacam, ponieważ panu prezesowi śmieci wyrzucam do kontenerów państwowych, nie? Na osiedlu, nie? Bo to jest zasada na osiedle, nie? A tak czuję się samotny, ale mam koty.
Dużo masz tych kotów?
Cztery. Cztery i przyjeżdża Towarzystwo Ochrony Zwierząt, mogę to może nas to sprawdzić. I przywożą pokarm suchy, a te koty jedzą to, co ja jem. To samo, co ja jem. No, z pańskiego stołu, powiedzmy. A te dzikie koty, które to miski rozkładam z jedzeniem. Żeby koty... Z psiarza przerzuciłem się na kociarza. To źle?
Mówiłeś, że miałeś dwa psy, tak? Dobrze zrozumiałem?
Nie jedna mi umarła na raka.
Mhm.
O Jezus, płakałem strasznie. Ja rozjebany łeb miałem cały. Ale przeszło, nie? No i jak mi przeszło, poszedłem na schronisko do pani Zosi. Kiedyś był na Skarbowcu, tam jest taki bastion, teraz park zrobili. I mówię, pani Zosiu, już mi przeszło. To i co wybierz psa? I chciałem wziąć haską. A Zosia mówi, ona jest na emeryturze już, teraz mają tam na Osobowicach schronisko, które ja tam nieraz jeżdżę. To weź se tą. No i tam mi przeżyła ze mną. Wziąłem ją, była chuda jak szkielet, bo ona nie jadła. Tak ze Oświęcimia by ludzie wyszli. Jak tego od razu mentalnie jadła. No i 14,5 roku umarła mi. Na wózku. Na wózku od złomu.
Okej, nie chodzisz, nie korzystasz, a przynajmniej z kąpieli tutaj na Katedralnej?
A nie. Ja idę sobie na wypić, na inwalidów tam jest. No i myję to i owo, cały, nie? Można się rozebrać, tam jest kanałek.
Tak.
Oni mnie już tam znają. Nie korzystam, bo ja nie trawię tych ludzi. Bo oni tylko tak zupy to puszki nie podniesie, bo mu się buty niszczą. No to, a daj 20 groszy. A skąd ja wezmę te 20 groszy? Ja muszę pracować na te 20 groszy, nie?
No oczywiście.
Ja potrafię zrobić 50 km dziennie, jak nie lepiej.
Chodząc i szukając puszek.
Nie, ja puszek nie zbieram, tylko złom mnie interesuje.
Tylko złom. Mhm.
Ale czasami robię to z nudów turystycznych, bo książki lubię czytać, muszę kupić, o książki muszę, pieniądze też kosztują na książki. Tutaj na Srzednickiej jest księgarnia i na zewnątrz są różne. A różne pisma czytam, nie? Nawet Jehowy. <laughs> Oprócz Biblii. Nie wiem, Biblii jakoś nie trawię. No, może i czytałbym, ale to, nie, dla mnie to jest tak skomplikowane trochę. I co, niewierzący jestem trochę, nie?
Jesteś niewierzący.
No, ateistą prawie. Prawie. Znaczy wierzę tylko w Boga, nikt więcej.
W Stwórcy, a tak...
No to jesteś wierzący.
No jestem, ale nie to, żebym chodził do kościoła, nie? To mnie rozśmiesza trochę, nie? A jeszcze ci powiem, Maciek, ja jak matkę chowałem, matka się zapiła na śmierć. Ale w ogóle jak wyszedłem na pogrzeb, z kolegą był taki kobyła, on jest z Jeleniej Górze, on brał kompot ten dożylny, wiesz, o co mi chodzi?
Mhm, z maku, tak.
A nie, żyję w Jeleniej Górze, sam wyszedł z tego nawet. Bo dzwonił tutaj do mojego, bo ja tu mam kuzynkę na Sąpa, nie? Ale jak idę na pogrzeb, jak słyszę tą całą celebrę, czy jak to te... Ja się śmieję momentalnie. Normalnie mnie to rozśmiesza, nie? Bo to jest dla mnie Luna Park. No cmentarz to jest chyba Luna Park, tak? Wesołe miasteczko. No bo człowiek jak już umrze, to po co mu to? Po co mu?
Wiesz co, no jest jakaś tradycja, tak.
No tradycja tradycją, nie? Tradycja to była taki...
Ale chciałbyś, żeby po twojej śmierci ktoś cię tylko zapakował do worka i nie powiedział ani słowa?
Z panią... Nie, no przecież ja będę u góry. W to wierzę.
Ale nie chciałbyś, żeby ktoś wspomniał ciebie dobrym słowem?
Nie, nie, nic, nic, nic. Absolutnie nie dadzą mi święty spokój, <laughs> żeby mi nie przeszkadzali, nie?
Okej, dobrze.
Jako ciekawostkę to ci, Maciek, teraz przypomniałeś mi coś. Ja nie bajeruję. Tu na Bujwida, nie? Bo to dziadek był Niemcem, ale który walczył po stronie jasnej. Monte Cassino. No i poszliśmy tutaj na cmentarz i baba się nachylała tam tyle tych grobów jednego drugiego. Płaszcz się zapalił. Dziadzia klepał po dupie, a baba zaczęła, co pan zboczeniec? Kurwa, płaszcz się pani pali, kurwa. Nie, nie, ja bym wolał do worka i... No to co cię to będzie interesować po śmierci? A w razie wojny, jakby była, to mogę, znaczy, ja w wojsku służyłem i to nie byle jakim. Znaczy w obronie terytorialnej, czekaj, bo tu jakieś typy idą. Sami nie wiedzą, co kurwa szukać, kurwa, nie? No.
Byłeś w Wojskach Obrony Terytorialnej? Nie.
Tak, tak, i wyszłem na świra sam, to tak jak w tym filmie. O, ślina domięśniowo, to mi nie pomogło.
Mhm.
Oni mnie do Orzecza wysłali. Tam była beczka 75 km, marsz i 35 z taktyką. Trzy takie zaliczyłem. To jest wtedy tygrys. No i oni będą mi o wojsku coś mówić. I żeby wyjść z tego wojska, zażyłem Aviomarin. To jest środek lokomocyjny, 50 tabletek. No i wyszłem z tego wojska. 11 miesięcy, 15 dni.
Nie bałeś się stracić życia? 50 tabletek, Aviomarinu?
Nie, nie, absolutnie. Ja próbowałem samobójstwo kiedyś też popełnić. A to dawno i nieprawda. Nie. Ja myślę, że od Boga to zależy. Czy ty masz żyć, czy nie masz żyć. Proste.
No masz dużo siły w sobie, nie sądzę, żebyś tak po prostu bezrefleksyjnie sobie chciał odebrać życie.
Co? Nie, próbowałem raz. A to było, czekaj, w 70. za komuny, no 88, zanim się hajtnąłem.
Co cię do tego pchnęło?
No, mówię, zaeksperymentuję na sobie.
I co mnie pchnęło na Sopockiej? Tam był Motwicki, on mój kumpel ze szkoły i on rzeczywiście łeb wsadził do kuchenki z gazem, odszedł, nie? A mnie uratowała jego siostra, mi tam znalazła. Ja wziąłem luminal. No tabletki nasenne, nie?
Chciałeś spróbować po prostu?
To chciałem zobaczyć, jak się umiera, nie? <laughs> Ale to nic nie wyszło z tego.
Okej.
O Jezus, ale mi się pić chce, ja pierdzielę. To za gorąco tam. No co?
Co byś dzisiaj potrzebował, żeby wyjść z tej bezdomności? Czy już nawet nie kombinujesz w tym kierunku?
Nie. Nic, tylko tą działkę chcę mieć, tak jak mam. Bo ja w 78 wyszedłem z pudła, bo kradłem, byłem uczciwy, kradłem. No i zamknęli mnie w końcu, nie?
Jakieś drobne kradzieże, czy mieszkania?
Drobne, nie, tam taka krzywda dla nikogo nie była straszna, nie? Drobne, takie nie po sklepach, broń Boże, ja tego nie umiem.
Mhm.
Chociaż mam kumpli fachowców. Potrafią wynosić wódę, wszystko. Ja bym się posrał ze śmiechu. Znaczy ze strachu, bo ja się boję, zaraz się bym strzęsł. No i sobie wyszedłem, szczęść Boże. Siostry mnie tu znają. I ten. Nie no, i wyszedłem z pudła i kupiłem sobie. Miałem kasę w cholerę, bo tam pracowałem. No i kupiłem sobie działkę. I to jeszcze działkę kupiłem przed wyjściem i wychowawca zadzwonił do jakiegoś swego kolegi na osadzie, mówi, tam mi pasuje.
Że jest działka ogrodowa i kupiłeś.
No i jest prywatna działka. Znaczy tam opłaty mam rocznie stówę, mówię, ale z prezesem się dogadałem, jeszcze wino dostaję. Śmieci wyrzucam, no tak mówię, nieźle. Jeszcze ludzie mi tam proszą, żeby coś przyciąć drzewka i tak dalej, bo ja to umiem robić. Może samouk jestem w ogrodnictwie i nieźle, nie jest tragicznie.
Mhm.
No i czasami mam te odpały alkoholowe, nie? <laughs> Nic poza tym.
Cieszę się, że spotkałem osobę, która jest w kryzysie bezdomności, która nie narzeka.
Nie, ja to lubię, ja ci, Maciek, powiem nawet, taka Beata jest w Tyńcu, kiedyś mieszkała na Skarbowcu, codziennie śmieci wyrzucam, codziennie 5 dych. Ja, pani Beata, ja mówię, co, zwariowałaś? Mówię. I ten. I ona chciała mi kiedyś pod Jelenią Górę, bo ona ma tam willę, jakieś szklarnie, tam wynajmują ludzi do pracy, nie? Czy Ukraińców, teraz nie wiem kogo. Ja mówię, dobra, ja mówię, dobrze, okej. Ale co ja bym tam robił? Samotnie. A tak widzę ludzi, sobie oglądam, lubię zwiedzać też zabytki, różne pierdoły, nie? Prosto.
Lubisz Wrocław?
Kocham Wrocław.
To twoje rodzinne miasto?
No ja się tu urodziłem tu w końcu, nie?
Mhm.
Dlaczego mam nie kochać? Ja mieszkałem tu kiedyś na Sępa, nie?
To jeszcze pamiętam ten park. O, jeszcze coś ci powiem, bo nie uwierzysz. Jeżdżę teraz na halę ludową i tam są, ale jesienią jadę. Kaczki z ręki jedzą. Normalnie z ręki jedzą. No ja nie uwierzę. Tu nawet wiewiórka, tu taki jest klon stary do tej pory, jak z dziadkiem przychodzi, ja go głównie zapamiętam dokładnie. To wiewiórki nawet przychodziły z łapy nam tu jadły. No nie wierzę.
Niesamowite.
No dlaczego nie? Tylko bo mam hipochondrię. Co znaczy hipochondria, to jest to, boję się owadów w ogóle. Pająk jak dojdzie do mnie, to kurwa aż mnie trzęsie.
Boisz się owadów.
Boję się owadów. Znaczy biedronek nie. Ale much też tam nie.
Ale na działce ci chyba pająków nie brakuje, co?
Tępię. Momentalnie napierdalam to wszystko, likwiduję. A mam po prostu opryskiwacz specjalny. U mnie nie ma pająków. Ja się boję normalnie, no kurwa, ciarki mnie przechodzą. To jest choroba taka, nie? No i boję się brudactwa. Nie lubię ludzi brudnych. Kurwa, mnie kurwa brud bierze. Przyjdź sobie kiedyś na stołówkę na Słowiańską, wejdź sobie tam. Tak gdzieś koło godziny 12, pół do pierwszej. To te dziewczyny muszą ciągle pryskać.
Bo jest tak brudno.
Znaczy, nazjeżdżało się, Ukraińców tam jest mało, no, ja bym się nie dziwił, bo biedni ludzie, ale nie wiem skąd oni przyjeżdżają, z całej Polski się zjechali tu, kurwa.
Znaczy Wrocław i Kraków są takimi miastami, gdzie właśnie bardzo wiele osób przyjeżdża, tak.
W Krakowie byłem na Kleparzu. Na Kleparzu byłem małym i dużym, chyba na małym była zupa pomidorowa z ryżem, ale ja byłem jako, bo miałem w cholerę kasy, byłem zwiedzę wszystkie miasta wojewódzkie. I jednak Wrocław mi się najbardziej podoba. W Warszawie byłem dwa razy, w Lublinie. W Lublinie jest ulica Zielona. Można dostać zupę też. Jakieś na Grabiszyńskiej, bo zlikwidowali Grabiszyńską.
Mhm.
I jest jeszcze w Lublinie takie nowe osiedle. Idzie się do kurii, bierze się kartkę i coś tam nie podchodzi się do tego, tylko kelnerka jakby przychodziła i ma pan dwa, albo pierogi, albo ziemniaki z kotletem do wyboru. <laughs> Ale ja się źle czułem w obcych miastach. Byłem w Jarosławiu, w Ełku, w Katowicach. W Katowicach 2 miesiące byłem. Na Bogucicach mieszkałem, na takim starym PKS-ie. Tam jest Dolina Trzech Stawów. Dobrze mówię. Tam się myłem. A teraz poczekam, jak będzie już Jana Chrzciciela, w czerwcu 27 kąpię się tu nad Odrą. Normalnie, ja umiem pływać dokładnie. <laughs> Także nieźle.
Jesteś fascynującym człowiekiem.
Jeszcze niekoniecznie. Ja ci powiem, co mnie fascynuje. Ja pojechałem kiedyś do Świnoujścia z kumplem. A to jeszcze tak 70, tam się hajtnąłem. No, 9 rok. I kobieta się topiła, wyciągnąłem kobietę. Ja wyciągnąłem, on mi nawet nie pomaga, bo on nie umie pływać. A fala była, nie wiem, czy ona będzie pamiętać, czy ona żyje. Wyciągnąłem ją, a później chodziliśmy w tych slipach i szukaliśmy swoich ciuchów. Dobrze trafiliśmy na nie, bo w slipach bym nie wrócił chyba do Wrocławia.
No tak.
No i jestem dumny z tego, że jej uratowałem życie. Ona może już o tej porze, nie wiem, czy ona żyje, teraz już będzie dorosła, nie? Bo jak jest fala, pływać nie umiała i weszła do morza. Fala wciąga z powrotem. No.
To prawda.
No to ją za włosy, kurwa, i wyciągnąłem na brzeg. <laughs> To
Kto ratuje jedno życie, ratuje cały świat.
niekoniecznie.
Niekoniecznie.
Niekoniecznie. Ja znalazłem mego kumpla, Zenek Krzak się nazywał, Wigilia na Monte Cassino. Przychodzę i mówię, czy on pójdzie na tą Wigilię, nie? Bo chciałem wiedzieć, to dobrze. On topił. Hakenkreuz. No i martwego go znalazłem, bo policji zadzwoniłem. Anonimowo oczywiście, bo miał kłopoty, nie? Pojechałem do jego brata, zgłosiłem, że już nie żyje. Matka miała jego już 80 lat, 7, 9 prawie. I zaczął płakać. A jego brat przyrodni mówi, panie Grześku, za wiadomość proszę 500 zł. Ja bym pan zadzwonił na Grunwaldzką 6 na komendę i już pan będzie wszystko wiedział. A to był naprawdę porządny człowiek. Fakt, że denaturat pił, no ale to mi nie przeszkadzało. <laughs>
Tak podsumowując tą rozmowę na zakończenie, czego byś sobie życzył jeszcze w życiu?
Ja długiego życia i bez głodu, jak kombi, chlania i bez głodu i picia. No picie to raczej się nie zgadza, ale nic więcej. Chcę mieć spokój święty.
To tego ci życzę. Uprzejmie ci dziękuję za rozmowę.
Proszę bardzo.
Wszystkiego dobrego.
Ciekawe, gdzie to będzie na internecie?
Tak.
To zaraz, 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 bo ja na komórkę jestem downem, Maciek. Ja nie uruchomię ci komórki. Na żadnej komórki, no downem jestem debilem, nie? Ja w ogóle nie po co mi zresztą komórka. Ale na internet będę mógł kiedyś wpaść, bo pojadę na Słowiańską na zupę, we wtorek będę.
I sobie zobaczysz.
No i dziewczyny mi uruchomią.
Jasne. Jeszcze raz, wszystkiego dobrego.
Szczęść Boże.